Cześć, z tej strony Bartek. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować zestaw FPV. Jest to podgląd na żywo z kamery umieszczonej na modelu, czyli naszym jakimś samochodzie, samolocie, tym czym sterujemy. No i my sterujemy tym modelem, no i na tym modelu jest kamera. I my z tej kamery widzimy na żywo obraz w takich goglach. Zasada działania jest bardzo prosta. Sygnał wideo jest jakby przekazywany drogą radiową z nadajnika umieszczonego na tym naszym modelu, czyli jakimś na przykład załóżmy, że samolocie, do odbiornika znajdującego się w goglach FPV. No i w tych goglach w środku jest wyświetlacz i to jest wyświetlane z tej kamerki na żywo ten obraz i dzięki temu możemy sterować tym modelem. No i na tej zasadzie to działa. Zbudowanie modelu FPV nie jest bardzo trudne. Potrzebne są do tego nam podzespoły FPV. Kamera, nadajnik oraz gogle FPV z wbudowanym odbiornikiem. Ja posiadam kamerę Foxer. Jest ona bardzo mała, bardzo lekka i ma dobrą rozdzielczość. Nadajnik 5,8 GHz oraz gogle też 5,8 GHz. No to teraz może podepniemy sobie system. Mam też akumulator. Oczywiście cały podzespół potrzebuje zasilanie. W goglach jest wbudowany akumulator, więc podłączamy. Włączę gogle. Tutaj zdejmiemy kamerę, zaślepkę z kamery. No i działa, może Wam pokażę. Tutaj gogle są fajne, bo można je rozmontować na dwie części. Wtedy mamy taki ekran. Tutaj może pokażę tutaj ten nadajnik. Widać, że działa.